Karol Strasburger i Stan Borys, sensacyjne z sądu. Zapadł wyrok. Karol Strasburger i Stan Borys toczą boje od kilku lat, choć wcześniej byli dobrymi kolegami. Panowie często spotykali się na korcie. Jednak z powodów zdrowotnych piosenkarz musiał zrezygnować z wysiłku fizycznego. Nikt chyba nie spodziewał się, że parę lat później panowie znów się spotkają, ale na sali sądowej. O ich konflikcie dowiedzieliśmy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy jeden z tabloidów doniósł o toczącej się sprawie w podwarszawskim Piasecznie. Na wokandzie poinformowano, że gospodarz familiady został oskarżony przez muzyka i jego ukochaną o czyn z paragrafu dwa artykułu dwieście dwanaście kodeksu karnego, który mówi o publicznym zniesławieniu, kto pomawia inną osobę, o postępowanie lub właściwości, które mogą narazić na utratę zaufania potrzebnego dla danego stanowiska, zawodu lub rodzaju działalności. Podlega grzywnie albo karze ograniczenia wolności, brzmi treść artykułu. Okazało się, że chodzi o negatywne i krzywdzące Stana Borysa i Annę Maleady wpisy, które ukazywały się w sieci. Pojawiły się one w internecie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a sprawa została zgłoszona do odpowiednich organów. Policja miała ustalić, że hejterskie wpisy pochodzą z tego samego komputera, z którego korzysta Strasburger. Zaczęło się od tego, że jakiś czas temu z moją partnerką Anną zauważyliśmy, że ktoś umieszcza w internecie komentarze na nasz temat. Niektóre bardzo krzywdzące i obrzydliwe. Były tam między innymi treści antysemickie. Przecinek po paru miesiącach śledztwa dostaliśmy pismo z policji, że ustalono numer I P, z którego pochodziły komentarze. Policja stwierdziła, że to łącze internetowe należące do Karola Strasburgera, wyznał w Twoim Imperium Stan Borys. Po pewnym czasie głos w sprawie zabrał też sam Karol. Gospodarz familiady nie zostawił na byłym już przyjacielu suchej nitki. Stan Borys bawi się w grę, która dla niego źle się skończy. Człowiek ma dużo czasu. Brakuje mu pieniędzy, sam przyznaje, że ma kłopoty psychiczne. Zresztą myślę, że to jego partnerka jest odpowiedzialna za to wszystko. Może tak szukają popularności, bo innej już nie mają. Lecz ja w tej zabawie nie będę uczestniczył, nie mam też ochoty prać brudów publicznie. Po wyroku sądu zobaczymy, kto i czego jest winny, oburzył się Strasburger. Od pewnego czasu o sprawie zrobiło się zdecydowanie ciszej. Żadna ze stron nie wracała z tym tematem do mediów.
Jak udało się ustalić Super Expressowi, zapadł już wyrok. Okazuje się, że sąd uniewinnił Strasburgera od stawianych mu zarzutów. Uprzejmie informuję, że postępowanie zostało prawomocnie zakończone, poinformowała Super Express sekcja prasowa S O w Warszawie. Od wyroku wpłynęła też apelacja, ale została ona odrzucona. Informuję, że Sąd Okręgowy w Warszawie rozpoznał apelację od wyroku. Wyrok utrzymano w mocy. Akta zostały zwrócone do sądu rejonowego, czytamy w kolejnej wiadomości z sądu, który uzyskał Super Express. Tabloid skontaktował się z Karolem Strasburgerem, ale ten nie chciał komentować sprawy. Z kolei Stan Borys ma coraz większe problemy ze zdrowiem. Ta wiadomość miała ponoć wpłynąć na gospodarza familiady, który postanowił odpuścić w tej sprawie, choć mógłby chwalić się w mediach wygraną. Z tego też powodu, Karol Strasburger, jego żona Małgorzata oraz reprezentująca ich kancelaria nie zdecydowali się na skomentowanie korzystnego dla siebie wyroku i jego publikację. Wzięli także pod uwagę poszanowanie osoby Stana Borysa, sprawę uznają za zakończoną, czytamy w tabloidzie.